Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ignacy. Moi drodzy, widzimy się już w nowym miejscu do mojego nagrywania. Jestem w swoim nowym mieszkaniu, jest delikatnie inaczej tutaj ze światłem. Tak jak widzicie, będę jeszcze kombinował, na pewno niedługo będę kamerę wymieniał, bo ona jest dosyć średnia. Softa mam bardzo blisko siebie, przez co dosyć mocno mi oświetla czoło i wszystko. Mam nadzieję, że z audio będzie też w porządku. Upewnię się, że wszystko na mikrofonie jest w porządku, a wydaje się być. No i co? I przed nami finał. Już myślałem, że trochę wcześniej miałem finał, musiałem trochę dograć jeszcze fragment, bo zapomniałem o tej kopalni oraz, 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 oraz o czymś jeszcze. Bo tutaj jedna była, tak to wiem. Ta i jeszcze któraś. Ach, tutaj chyba jedna kopalnia się jakoś ostała, której nie brałem wcześniej. Siarka z ogrami, taka była tutaj jakaś jedna. O tej, musiałem zrobić. Swoją drogą jeszcze mnie naszło, bo ja mam jeszcze jakiegoś bohatera, który będzie mnie tylko wkurzał, a nie ma żadnego poziomu, więc żeby nie przeszedł mi do następnego mapy. W sumie, w sumie nie, no możesz przejść, bo to generalnie nie widzę przeciwwskazań, dlaczego nie. Sprawdźmy jeszcze do tawerny, czy jest ktoś na wyższym poziomie ewentualnie. Nie ma nikogo specjalnego, więc pozwolę sobie to darować. E, no i co? I chyba tyle. E, przeczytałem tak, dużo, dużo komentarzy jest, do których powinienem się poodnosić, bo tam było i Radek opisywał, o co chodziło ze Snoop Doggiem i że uwolnienie Gimpera, to chyba nic by nie dało z tego, co zrozumiałem. E, tak, tę misję tutaj z tym cyklonem też nie byłem w stanie zrobić, ale nagrodą były golemy chyba tylko z tego, więc nic wyjątkowego. E, no i tyle. Radek widziałem, że tam wszystko wrzucał. Aha, ja też w jednym odcinku miałem o tym powiedzieć. Właśnie, mapa już jest na grupie. Radek opublikował na grupie do pobrania całą kampanię, możecie sobie zagrać teraz. E, no a ja co? A ja dziarsko idę do ostatniej misji, słuchajcie, moi drodzy, kopalnia przed nami i lecimy. Ignacy trzydzieści jeden. No i dobra, <clears throat> drama ostateczna. By zdobyć miliard subskrypcji, Ignacy musi pokonać swojego byłego sojusznika Gimpera. Dopiero wtedy udowodni światu, że jest prawdziwym youtuberem. Wszystkie ograniczenia poziomów bohaterów zostają zdjęte. Mamy do wyboru Town Portal. Aha, czyli tutaj by było i tak, jeżeli byśmy chcieli mapa X L K, to będzie mm, mniej zabawy z tym, czy więcej zabawy z tym. Strzelcy borowi albo elfy. Chyba elf... Strzelcy. Strzelcy mniej więcej gry zrobią. I lecimy. Kanał Ignacego rozwija się świetnie, subskrypcje rosną z każdym dniem. Show biznes jednak potrafi sprawić, że nawet najbliżsi przyjaciele nagle zaczynają pałać do siebie niechęcią. Uuu, zobaczymy. Od kilku dni nie dostałeś żadnych wiadomości od Gimpera. Niepokoi cię to. Zawsze przecież wysyłał do ciebie listy z przechwałkami. Kiedy w końcu nadchodzi od niego wiadomość, jest zszokowanej treścią. Cześć, nieprzyjacelu. Przeanalizowałem swoje ostatnie działania i doszedłem do wniosku, że zawsze ponosiłem porażki. Tak, nie przesłyszałeś się, porażki. Zapewne zastanawiasz się, jak ktoś tak mądry, inteligentny, skromny jak ja mógł ponieść klęski. Ja też się nad tym zastanawiałem i doszedłem do oczywistych wniosków. Czy to nie dziwne, że w każdej misji, która kończyła się dla mnie niepowodzeniem, zawsze jedna i ta sama osoba była moim sojusznikiem? Czy to nie jest dziwne, że gdy ja zostałem wygnany z ziemi Lorda Bladeusza, ty spokojnie podbijałeś sobie jego zamki, mimo że to ja miałem na starcie większą armię? Czy to nie dziwne, że w momencie, kiedy już e, miałem sam jeden pokonać cały zakon bogactwo strefa, to nagle zniknęły mi klucze do bramy, a mojemu nieprzyjacielowi nawet nie chciało się pójść do mojej dziewczyny po ich zapasową parę? Przypadek? Nie sądzę. Tak, mój drogi nieprzyjacielu, wnioski są oczywiste. Problemem zawsze byłeś tylko i wyłącznie ty. Nawet mi ulżyło, kiedy zrozumiałem, że przyczyną moich niepowodzeń nie byłem ja. Nie znaczy to jednak, że daruję ci tę zdradziecką zdradę. Raz na zawsze udowodnij światu i tobie, kto to jest prawdziwym youtuberem. Stawaj do walki, dawaj na ring! Ze swojej łaskawości, żeby walka była wyrównana, odbiję od, Oddaję do twojej dyspozycji dwa najpotężniejsze zamki na świecie, czyli oczywiście bastiony. Nie pozdrawiam, Lord Gimper. Dobra, przed nami, słuchajcie, ogromniasta mapa. Zacznijmy może od czegoś takiego. W cholera zamków, z tego co widzę. Cztery, trzy tu wolne. Dużo artefaktów widzę, że ma na starcie podziemia. Nie widać, albo ich nie ma, albo tam nie ma artefaktów. Tu jest jeszcze jakiś artefakt, tu jest zamek. Tu jest bohater jakiś wyciągnięty. No dobra, czterech bohaterów mamy na starcie. Aury ziemi chyba nie było. Radek prosił, żebym nie użył wymiarów, więc używać ich nie będę. No a co? Teraz lecimy, słuchajcie. Po dwóch na zamek widzę bohaterów. Tu ruda i te rzeczy są schowane. Fajna armia Wajstan, muszę przyznać. Dam rady. Weź sobie was. Alright. I ciskamy. I ciskamy, moi drodzy. Nie ma tu co zwlekać. Coś tu schowałeś za zamkiem, czy nie? Muszę patrzeć na takie rzeczy. Dobra. Mm, Cyra. Leć w tę stronę. Jak cyraneczka troszeczkę, nie? Z Wiedźmina. Czyli oczywiście Priscilla. Dobra, tutaj jest trochę lepszy już stan. E, to znaczy bohaterski stan. Mm. O, sharpshooterów masz niestety głupie golemy, których używać nie będę na pewno, bo tylko będą mnie spowalniać. cztery, sześć, dziewięć. No, mógłbym chodzić z samymi wami, byłoby chyba nawet lepiej. No ale już załóżmy, że na ten moment sobie odpuścimy. Tu jest garnizon, wiecie co? W sumie czemu by go nie zraszować? To jest mojego oponenta, jakiegokolwiek nim, ktokolwiek nim będzie. Żeby mi many zużyć. Pozwolę sobie zrobić tak. Mhm. Bo tak Chain Lightning by trochę więcej many mnie kosztował. A w ten sposób wyjdzie mi taniej manowo. Mógłbym nawet się pewnie obyć bez tego slowa, ale już powiedzmy, że wyjdzie dużo szybciej. To zdobędzie Cyra. Ciekaw jestem, czy mogę was wziąć. Nie Cyra, tylko Caitlyn. Weź Centarły. Dobra, w porządku, weź sobie was. Dobrze, mamy kopalnię kamienia. Oczywiście potrzebujemy drewna. Zastanawiam się nad większym wstydem, czy większym wstydem jest dowodzenie wojskami bastionu, czy porażka z Gimperem. Dochodzi do wniosku, że jednak to drugie. To fakt. Mogę was wziąć? O, bardzo miło. Was zostawię, bo niekoniecznie was potrzebuję. Talizman many, nawet nieźle. Gdzie był ten zamek? Okej. To jest dosyć proste. Mogę tym zrobić i ich zabić, albo mogę po prostu też ułatwić sobie w ten sposób i zużyć mniej many. O, może jednak trzeba było tego użyć. No, faktycznie. Nie, no, chyba ich rozwalę, tak czy siak. Myślę, że mając tyle centaurów, to raczej na strzała ich będę miał. Myślisz, mam cię na dwa strzały. Okej. A będą mi wchodzili w proste strzały na, bal na baliście, to wtedy będzie troszkę prościej. Mhm. O, i widzicie ładnie. A, czyli nawet nie było takiej potrzeby. Ale tu spokojnie załatwimy temat. Bardzo się cieszę. No idziemy na zamek. O, korona ze smoczych zębów. To jest fajny artefakt. Bardzo chcę go mieć. Ty masz full skilli. Full. Ale możesz zobaczyć, co tu jest. Finanse. Nieźle. Chochliki. Dobrze. Kopalnia. O, kryszteksów na pewno się przyda. To nie ulega jakiejkolwiek wątpliwości. Goblasy. Jebać bastion!
Nieźle. Łap. Hej, ty! Łap! Dobra. To jest akurat stosunkowo proste, bo tu sprawa się wyjaśni dosyć prędko. Rozdzielili się mocno, co nie wpłynęło dobrze na ich stan. Tu drewno się schowało, widzę. Cyraneczka nasza niech leci dalej. Dzisiaj rano sobie z żoną puszczaliśmy akurat piosenkę Cyril, yy, Priscilli, przepraszam. Yy, dobra, teraz użyjemy sporo drewna. Okej. I lecimy. Krzyżowcy. Analogicznie. Mamy też talizman many teraz, więc mm, troszkę szybsza jest regeneracja u nas i będziemy musieli później wracać do siebie. Oj, ta bitwa też. Chyba nawet bez slowa bym ją przeszedł. Z tego co widzę. A może niekoniecznie. Oni są dosyć szybcy, więc byłoby zawsze ryzyko. Korona ze smoczych. No i kolejny zamek dla nas. No, proszę, jak sprawnie poszło. E, dobra. Ten zamek będzie... Ten zamek będzie na początek surowcowy dla nas. Myślę, że gorgony będę chciał wcielić do armii. Może wiwerny i ważki. Tak myślę. Grupa demonów. Cztery jednostki. Brrr, mogę tak im zrobić. Hmm. Huh. No daj waita. Zobaczymy, czy się jakoś zgrupują. No, już lepiej. No, nawet mnie zaciekawiliście. Mhm. Nie powinien zabić jednego. W sensie oni nie powinni zabić jednego. Pięć obrażeń, zdecydowanie. Czyli na spokojnie w takim razie. Oj, wyjście z teleportu. To może wnioskować dosyć trudną mapą za momencik. Elfy w chatce się pedalą. Nie jesteś pewien, czy chcesz tam wchodzić. Chcę. Nawet pomimo tego zaryzykuję tak trudną rzecz. O, chata do sharpshooterów. Nieźle. Sharpshooterzy dużo roboty robią dobrej. Dwa razy źródło nie zrobię. Zrób raz źródło, raz cytadelę. Dobrze. Hajsy się kończą. Trzeba będzie coś wymyślić. Orin? Czy Orin? Ignacy znaczy się, chciałem powiedzieć. Wyautuj towarzystwo. Nie sądzę, że powinienem sprawić duże problemy. Dokładnie. Odbierzmy co nasze. Myślę, że zraszujemy kolejny zamek zaraz. Zobaczymy tylko, w którą stronę się znajdują. I pojedziemy na pewno w ciemno dalej. Tu widzę... Ale pochowałeś, Radku. Takie rzeczy na mnie? Niedobrze. Dobra. Stąd weź centarły, klasycznie. I lecimy dalej. Gdzie tu się znajduje zamek? U, kawałek dalej. I tu są dwa zamki z tego co widzę. Tu jest jakiś artefakt. A tu są hajsy, których będę bardzo potrzebował zaraz. Mm. Zaryzykowałbym, że nawet to kiepskim bohaterem zrobię tę bitwę.
No może jednak się nie uda. O, no, wiecie co, tak, darujmy sobie to, bo tylko się namęczę na tym, a potracę dużo wojska i nic z tego mądrego nie przyjdzie. pięćset złota, dobra, w porządku, tyle wiemy. E, zamek. Mm, Cytadela. O, domu Rady Miasta nie zrobię. To zrobisz to, dobra. I oddajmy turę. E, leć dalej. Jaki masz układ armii? Jakiś tam. O, i te bazyliszki. Pikinierzy. O, czyli tu jest takie jednorazowe wejście, trzeba iść jakoś inaczej? Okej, i sporo troglodytów. Dobrze. Akurat bez znaczenia, jak ta bitwa pójdzie. Raczej ją wygramy. Żeby się już uprościć sobie cały temat. Możemy zrobić po prostu tak. No i wróg pewnie ma tu jakieś wyjście do nas, więc ten portal będzie grany pewnie dosyć często przeze mnie dzisiaj. No ale to zobaczymy. Mapa jest X L, więc pamiętajmy o tym, że pewnie się będziemy na niej bawić i bawić. Jak widzicie, tu minimapa jest... będzie przeogromna w niedalekiej przyszłości, więc będzie łatwo się dosyć pogubić. No ale cóż, będziemy starali się z całych sił, żeby się nie pogubić. Litarg. Kuźnia. Dobra. Kończymy turę. Uuu. Jak tu się pusto zrobiło. O, tu rudę też znalazłem. No dużo takich właśnie widzę, że schowanych jest surowców. To nie mówię, że jest złe, ale... Ale będzie wymagało ode mnie większej uwagi. O Jezu, ty jesteś to słabym bohaterem, zapominam cały czas. Mm, tu jeszcze zajedziesz. E, zróbmy, zacznijmy od czegoś takiego. I w tym momencie nic innego nie zrobimy w zamkach. Trudno. Hajs, weź. O, kopalnia złota, to może być przydatne. I tak w tej turze już nie zdobędę, więc weź hajsy, to przynajmniej coś zbudujemy. E, idźmy dalej. E, tak, tobie kupmy was, jakkolwiek to może nie być niefajne. Tutaj pięć tysięcy złota, wiem. Reflinki, reklamy. Okej, dobra, jeszcze nie wyczaiłem tego żartu, to już widzę, że, że, że jest. Mm. Oka złe. Mm, teraz ty w tę stronę się kieruj. No tak, Dimension Door pewnie by mi tu sporo dało. O, i chyba mamy zamek, z tego co widzę. Pojedź tędy. I to chyba tyle w tej turze. Sytuacja nie jest tak dobra, jak ci się wydawało. Gimper nie jest sam sobie wymagającym przeciwnikiem, ale Gimper z hajsem to już zupełnie inna osoba. Podobno kupił sobie kil kupił kilka cytadel na północ stąd i dodatkowo zabezpieczył się przed twoim atakiem potężnym garnizonem. Co go broni? Nie wiadomo. No, zobaczymy. Krasnolud przyrost. Wataha jaszczuroludzi. Okej. O, nie mam zapomnienia. Hmm, hmm. No dobra. Nie ma problemu. To jest plus jeden, plus jeden. Bardzo fajny artefakt, ja go bardzo lubię. Slow? Slow.
I jedziemy. Jazda z kurwami. Ej, Orin. <laughs> Dobra, już nie będę, nie będę tak, takich rzeczy krzyczał. E, dobra, słuchajcie, może też kilka słów jak tam z moją przeprowadzką, bo to też myślę, że warto by coś tam napomknąć chociaż. E, mówię teraz, dlatego tak nagrywałem się ostatnio do przodu, ja wam trąbiłem o tym, gdzie się tylko dało, że ta przeprowadzka jest, że będzie. Przyznam szczerze, że dobrze, że bracia, że mam braci i mam ojca, który, który też mi pomógł sporo, więc mówię to raz, dwa, trzy. Nie sięgniesz jeszcze, nie sięgniesz na pewno. Więc to, to znacząco ułatwiło mi całą robotę tutaj przy przeprowadzce, bo byłoby ciężko, to na pewno. A gdzieś tam przy pomocy rodziny udało się, udało się to zrobić w miarę bezboleśnie. I to przebiegło bez jakichś większych problemów. Cała ta przeprowadzka. Podlecisz? Nawet nie. Eee, trochę się nadźwigaliśmy, trochę się natachaliśmy, no ale to jak to na przeprowadzkach. No dużo mniejsze mieszkania, to chyba wam opowiadałem. Bo mieszkanie, tam mieszkałem na prawie sześćdziesięciu metrach, to był świetny strzał tam to mieszkanie, co mieszkałem. E, teraz, teraz jest to trzydzieści, kawalerka taka powiedzmy powiększona o jeden pokój, stąd też teraz tu za mną jest łóżko od razu. No jest trochę mniej, ale to człowiek się trochę rozleniwił. Pierwsze nasze mieszkanie, jak mieszkaliśmy jeszcze wtedy z moją dziewczyną rzeczoną, to mieszkaliśmy w jednym pokoju, piętnasto-szesnastometrowym, coś takiego. I dawaliśmy radę, więc to, to trochę byliśmy rozleniwieni przez to, że trafiliśmy taki strzał, taką ofertę wtedy. No ale mówię, to bez przesady. Udało się to jakoś fajnie zaaranżować, mam nadzieję i no i przede wszystkim obydwoje możemy tu zarówno żyć, jak i pracować, tak? Co jest gdzieś tam niewątpliwym plusem całej, całej sytuacji. Ja już sobie zaaranżowałem przestrzeń do pracy, więc mówię, jest, jest, jest fajnie. Cieszy mnie to bardzo. Jeszcze oczywiście brakuje kilku rzeczy, no ale to powiedzmy, że jest to w miarę czymś, czego... No, tysiąc złota niestety wydałem. Czymś, czego można było się spodziewać. O, obserwatory. Hmm. O, będzie śmiesznie. Chociaż nie, to nie jest śmieszne, to jest głupie. Ale... No nie, masz wysoki poziom tego. Co bym zrobić? Masz haste? Hipnoza? Też nic nie da. Spróbujmy tak. Te gałgany się w siebie teraz postrzelają. No. O! O! Nie fajnie. Dobra, zróbmy to od razu dobrze. Będę się pieprzył na tym i pieprzył. Dobra. Było tak lepiej zrobić od początku. Jakoś się z jakiejś głupiej przyczyny bawiłem tym infernem, nie wiadomo czemu. Co by wam zrobić? O, może po prostu. By się nie jebać z nimi.
A faktycznie, bo ona nie ma dowodzenia. Gdzieś tam mi utarło się w głowie, że przecież jak to jest możliwe, każdy bohater zamku musi mieć dowodzenie. No nie, jednak nie każdy. E, I tu powinien być zamek zaraz. O, i w istocie mamy. E, dobra. Zbieraj coś do zebrania. O, misja. Zawsze, gdy wyjeżdżam na wakacje, przywożę do domu mankiety miejsc, w których bywam. Statuetka z Poznania, pięknie. Niestety ostatnio w, jednych, e, ostatnio w jednym z wielkopolskich miast zgubiłem swoją ukochaną pamiątkę. Proszę, jeśli przywieziesz mi statuetkę Poznania, <laughs> osobiście się wynagrodzę. Bez mojej nagrody będzie ci trudno pokonać Gimpera. Dokładnie. Statuetka z Poznania, wszyscy pamiętamy. Gratulacje, Radku, że takie rzeczy wychwytywałeś. No naprawdę. Szapoba. Szapoba, mój drogi. Eee... Gildia Magów. Pchli targ. I zabraknie teraz na cokolwiek, więc możesz zrobić na przykład... O, ale mam kamienia dużo. Tak. Yy, I możesz zrobić kuźnię. To już jest gdzieś tam pod budowę ratusza potencjalnie. Tego już nie musisz brać. Mhm, mhm, mhm. Dobra, tu mamy wszystko. Jak na moje portal do Marshwall. Eee, <laughs> reklamy, reflinki, dobra. Eee, I lecimy dalej. Teraz ty. I jak na moje również town portal, nie wiem gdzie cię rzuci, do reklamy. Możesz iść do reklamy. Jak na moje. Wziąć trochę hajsiwa. A i tu widzę, że już będą surowce pochowane z tyłu za zamkiem. A widzę, że Radek lubi to robić. Dobrze, że, że w miarę to skumałem, że, że on często ten manewr stosuje. Z chowaniem hajsu i różnych surowców. Ale nie ze mną te numery, Brunner. Ja jestem stary wyjadacz. Map. Uuu, Gordony. Mm. Co to było zablokowane? Stocznia i Staw Hydr. Okej. Staw Hydr? Ciekawe czemu. Eee, tutaj też są gorgony. No, to wygląda jak zasadzka, naprawdę. Eee, dobra. Ty zrobiłaś, ty zrobiłaś. W porządku. Jedź tutaj, bo tu jeszcze coś jest do zebrania chyba. Eee, I teraz tak. Jeden zamek już był gotowy pod ratusz, jeśli się nie mylę ty. Tutaj brakuje gildii magów. Tu kuźnia. Dobrze. A w tym, no coś zrobiłem w tej turze, dobrze. Podobnie dostałeś wiadomość od Gimpera. Cześć, nieprzyjacielu. Jak tam twoja armia? Na pewno liczebność szybko wzrasta, bo przecież nie zwią- w związkach homoseksualnych rodzi się tyle samo, a nawet więcej dzieci niż wielopłciowych. Podoba się okolica? Pewnie myślałeś, że rzeki lawa albo przebijanie się przez głęboki popas śnieg było uciążliwe. To sobie teraz po, po, pobłądź w tym bagnistym pełnym komarów i zasadzek labiryncie, który sam stworzyłem specjalnie dla ciebie. A, i byłbym zapomniał. Zauważyłeś już monolity wyjścia koło obydwu twoich zamków? Nie zwracaj na nie żadnej uwagi. Na pewno nie, nic stamtąd nie wyjdzie, a już z pewnością nie moja bagienna armia. Pamiętaj, że zawsze możesz się poddać. Nie pozdrawiam, Gimper. No faktycznie, coś w tych monolitach głupich jest i będzie je trzeba odszukać, bo jeden już znaleźliśmy, to jest w miarę jasne. Nie jest tak blisko, więc spokojnie mamy czas na reakcję. Mm. Złoto. Wszystko widzę. Wszystko widzę. Magowie. Pogońmy was, no co innego. O, to w ogóle fajnie. Znacząco mi ułatwisz pracę.
Mm, a, żadnego z was nie zdejmę i tak. Dobra. Lecimy na Szczecin. O, byłem trochę głupi. Oj, bardzo głupi nawet. Dobrze, że nikogo nie, nie straciłem. Dobrze. I zdobywamy wszystko. No mapa będzie z rozmachem. X L-ki zawsze są na swój sposób problematyczne. Aczkolwiek do zrobienia. Kilka jednorogów. O nie, wy jesteście dupy odporne na czary często. Nie, jednak się wam nie wyszło. Spoko. O nie, może nie szybka walka Ignacy, bo on zacznie przyzywać żywiołaki i inne tego typu przyjemności, więc mogę sobie to darować. Mm. Teraz zmieniłem, słuchajcie, układ monitorów, bo teraz mam podglądowy monitor tutaj po prawej stronie. Znaczy wy też macie obrócone, bo ja mam przerzuconą kamerę i tak dalej, więc... Mm, ale dla mnie. Ja mam teraz monitor, kiedyś miałem podglądowy po lewej stronie. E, przewrócona kamera to zawsze zmienia całą percepcję. E, ale kiedyś był po mojej lewej stronie, teraz po prawej mam podglądowy monitor, więc troszkę inaczej. E, no tak mi bardziej odpowiadało układ kamery, bo nie chciałem mieć kamery na tym monitorze, bo bym wtedy miał inny widok, którego mieć nie chciałem, bo był na łóżko, a takiego widoku uważam, że jest mało estetyczny, a na drzwi w sumie nikomu nie wadzi. E, mam nadzieję przynajmniej, że nikomu nie wadzi, a jak wam wadzi, to spierdalajcie. Tak mogę ładnie powiedzieć. E, wszakże jestem znany z tego, że jestem kulturalnym youtuberem, to i może mi się tak czasami zdarzyć. Mm, tu. Klub Sportowy Walki. E, czy gdzieś mogłem już zrobić ratusz? Dwie gildii magów teraz trzeba zrobić. W reflinkach i w reklamach. Świetne nazwy. E, dobrze. U, pieseły i jakieś misje. Czyżby to był Lord Bladeusz? Król piesełów to teraz co najwyżej sołtys więziennej celi. Uwaga na groźne psy. Ilu was jest sporo. Poznajemy cię, to ty spiskowałeś z Gimperem przeciwko naszemu panu. Zostało ci czterdzieści pięć sekund życia. Oj, piesełki. Co to za głupie pomysły. Muszę was zeslowować niestety. Trochę przykre. Niepotrzebnie. No ale cóż. Powalczymy i z piesełami. Niepotrzebnie defenda dałem. Mogłem waita już i capnąć, ale to działa podobnie. Zobaczmy króla piesełów. Jest i Bloody! No, przydajesz się tylko z powodu finansów chyba. I masz sto piesełów. Ej, to dobrze. To daj mi je. Zamiast gremplinów. No, ja chcę pieseły w takim razie do armii. Eee, <laughs> Bladeusz mój kochany. Bladeusz, nie wiem, dostaniesz garnizon jak na moje. Ale mamy króla piesełów w końcu. Ciekaw jestem, czy jeszcze jacyś fajni bohaterowie się pojawią. Eee, Weisten. Czarne smoki. Nie, nie było. A, gnole maruderzy. Możemy sobie odpuścić. Eee, dwa ratusze powinniśmy zrobić w tej turze. Zobaczmy, czy jeszcze gdzieś pieniądze zbierzemy. Cyraneczka zbierze. tysiąc złota. To akuracik będzie. Dobra. Mamy drugi ratusz. Możemy się jakoś przynajmniej rozwijać już. E, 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 e. I tu widziałem drewno jeszcze. Te zamki to już nic, bo nie mam hajsu, więc tyle. Oddajemy turę. Yy, ty. Pewnie, że tak. Slow i lecimy. Bo sto piesełów to z zupełności mi teraz będzie naprawdę kierować mocno grę. Naturalnie, moja armia też nie należy do słabych, oczywiście. Aczkolwiek piesełki teraz naprawdę zrobią dużo roboty dobrej. Myślę, że do tego stopnia, że już się nie muszę martwić o to. O kurde.
Myślałem, że chapniesz dwóch. No nie chciałem was stracić. Trochę głupio many zużyłem. Gdzie masz zamek? Tu. Chyba poszedłem trochę naokoło, co? No bo to pojedziemy tutaj. Może jakiś inny zamek znajdę jeszcze. Um, bazyliszki powiadasz? Chyba no problem. Chyba. Mhm. Nie wiem, czy pamiętam, czy ty miałeś balistykę, czy nie. Dawaj tędy. Ciekaw jestem, czy ten pójdzie górą. Zróbmy tak. Dojedź dziada. Ile masz? Trzy. Spokojnie. I teraz tutaj. Fajnie. O Boże, duch... chociaż duch opresji w tym momencie nie jest taki zły, przynajmniej nie będą dostawali po moralach, po głupim ryju. To też jakiś chociaż plus całej sytuacji. Też pojedziesz ich? O, ten pieprznął dziad. Głupi. No tak samo, dwadzieścia many, niestety. Więc Wajstanem nie... Statuetka z Poznania, patrzcie, mamy ją już. Niesamowicie, tak szybko się udało ją zdobyć. O, statuetka z Poznania jest ważną rzeczą. Czy ja tu widzę monolit wyjścia? Tak, to jest w takim razie drugi monolit wyjścia. Mm, a Blady, masz książkę czarów? Nie masz. Masz łucznictwo i finanse. Finanse są w sumie niegłupie, wiecie? Na kapitol mnie nie stać. Mm, błąd. Na pewno mnie stać na kapitol, tylko wszystko jest kwestią ceny. Powiedział każdy youtuber. Eee, dobrze. <laughs> Koniec głupich żartów. Eee, czyżby to był zaraz twój główny zamek? Panie różowy? Siemka, unsub. <laughs> Haha, mam cię! Unsubie. Slow. Lecimy. Dobra. Coś tam szczelił, widzę. Jednego człowieka mi zdjął. Sto piesełów to mi grę tak przekeruje. O, Defender. No, może głupio. No może jednak nie. Patrząc na zachowanie komputera, to nawet nie ma problemu wielkiego. Okej, tutaj. Już słyszę, że żona wróciła z zakupów. Zaraz jakieś śniadanie szybkie muszę zjeść. Yy, o, i zregenerujesz manę jak ładnie od razu. O kurde. Cieszę się niezmiernie. Dobra, zróbmy tak. Eee, zróbmy tutaj jeszcze parę ruchów. Nekro też jebie bastion. <laughs> Nekro. To niezły pomysł. Jebie bastion do czasu, kiedy macie odporność na ten czar. A tak się składa. O, Widma i oczywiście widzę, że żarty Radka się trzymają cały czas. W najlepsze. Statuetka z Poznania już jest, która była do dowiezienia gdzie? Tu, nie tak daleko. To tak zrobimy. Statuetkę z Poznania bym chciał dorzucić w końcu. Tutaj jeszcze trzeba pojechać i zbadać. No i król piesełów. Widzę, że tutaj ma coś do poczyszczenia jeszcze. Mhm. Teraz, dobra, teraz możemy zacząć się już normalnie rozwijać. Zagajniki. Niechaj będą.
Dwa zagajniki, teraz tutaj. Rojowisko roja. Mm, tutaj. Flitark. No i ładnie, patrzcie, jak się rozwijamy. I to jest, słuchajcie, moi drodzy, wow, dobry moment, żeby zakończyć nagranie, więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. No i co, ja byłem Ignacy, wy byliście wy, a to, moi drodzy, był Heroes of Might and Magic trzy, droga ku wielkości. Widzimy się w przyszłych materiałach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.